Nie wiem, czy wiecie, ale zanim Mieszko I przyjął chrzest i utworzył tym samym państwo polskie w roku 966 naszej ery, nie było tak, że na terenach centralnej i wschodniej Europy żyli daleko zacofani bądź prymitywni ludzie. Otóż nie jest żadną tajemnicą, że wspomniany już Mieszko zjednoczył ludy słowiańskie. Oczywiście nie udało mu się zjednoczyć wszystkich plemion. W momencie, gdy powstało państwo polskie na terenach na zachód od naszej granicy, a konkretnie od Odry aż po Łabę i momentami też dalej, żyli Słowianie połabscy. Były to tereny obecnie znajdujące się pod panowaniem Niemiec. W dużym stopniu wspomniane tereny pokrywają się z nieistniejącym już państwem o nazwie NRD. I tutaj taka mała dygresja. Czy wobec tego zasięg żelaznej kurtyny w pewnym stopniu był nieprzypadkowy? Wracając do najdalej wysuniętych na zachód Słowian, to do dziś żyją tam jeszcze pamiętający o swojej kulturze Serbołużyczanie. Słowianie połabscy byli ciągle nękani przez zachodnich sąsiadów, którzy po prostu nawoływali do przejęcia terenów pod przykrywką walki z pogaństwem, co też już w XII wieku w zasadzie nastąpiło. Dzisiaj czasami nieodpowiedzialni ludzie poruszają temat ziem odzyskanych. Mam wrażenie, mówiąc to w kontekście takim, jakbyśmy po II wojnie światowej weszli na odwieczne niemieckie tereny, co jest oczywiście wielką bzdurą i uważam, że sama nazwa ziemie odzyskane mówi sama za siebie. Sama ta nazwa powinna na dzień dobry już zamknąć usta wszystkim mącicielom historii. Podsumowując, tereny słowiańskie, które sięgały aż po Łabę, zostały podbite przez Niemców i nie są to ich rdzenne terytoria, o czym się stara do dziś po prostu przemilczeć. Kolejnym przykładem jest lud bałtycki o nazwie Prusowie, który zamieszkiwał dzisiejsze tereny województwa warmińsko-mazurskiego, nieco pomorskiego i obwodu kaliningradzkiego. Nie będę tutaj przybliżał historii, ponieważ jest ona wspominana w szkołach, co za moich czasów w przypadku Słowian połabskich nie miało miejsca. Przyjmuje się, że Prusowie zostali podbici w XIII wieku przez Krzyżaków. Jak wiemy, po likwidacji państwa krzyżackiego powstały Prusy Książęce i potem zawsze istniała nazwa Prusy, czy to królewskie, czy Królestwo Prus i tym podobne. A fakt jest taki, że uczy się nas, iż Prusowie zostali wybici w pień, co nie do końca jest prawdą, ale na pewno przepędzeni zostali ze swoich terytoriów. Tak jak w przypadku Połabia, tutaj też główna ekspansja została przeprowadzona tak zwaną germanizacją.
Co za tym idzie? Kolejny raz Niemcy dokonali ekspansji terenów w podobny sposób do pierwszego przykładu, ponieważ dziś już patrząc na mapę Europy, nikt nie wspomni, że byli Prusowie czy Słowianie połabscy, bo w przypadku Słowian mówi się, że to odwieczne niemieckie tereny, a w przypadku Prusów, w mojej ocenie celowe, przywłaszczenie nazwy wprowadza po prostu w błąd i przeciętny człowiek może nie mieć świadomości o tej kolosalnej różnicy pomiędzy nazwami Prusowie a Prusy. Tym bardziej, że enklawa Prus Wschodnich bardzo pokrywała się z terenami zamieszkałymi przez ludy o nazwie Prusowie. Trzeci już przykład jest bardzo powiązany z poprzednimi, ponieważ często ludzie i historycy powołują się na wczesne mapy Europy, gdzie czasami pojawiają się Germanie. Otóż Germanie to nic innego jak ludzie za górami, czytaj Alpy, Karpaty lub po prostu sąsiedzi. I tak były nazywane plemiona słowiańskie przez na przykład Rzymian. Ale wróćmy zatem do korzeni, a dokładnie do podziału państwa Franków na trzy części. Zajmijmy się tą wschodnią, będącą protoplastą Niemiec, które przywłaszczyły sobie prawo do odwoływania się do terenów Germanii, w dużej mierze po podboju wspomnianych Słowian połabskich. Czyli Germania bądź Germanie widoczni na starych mapach to nic innego jak określenie terytoriów ludów słowiańskich. Zanim przejdziemy do ostatniego przykładu, zerknijmy na rozmieszczenie haplogrupy R1a-M458 naniesioną na obecny podział administracyjny Europy Środkowej. Jest to mapa stworzona w oparciu o badania profesora Mariusza Kowalskiego. Ukazuje ona pewien zaskakujący fakt, a mianowicie to, że pod względem tej wymienionej haplogrupy genetycznie nam bliżej do ludzi zamieszkujących tereny wschodnich Niemiec niż na przykład do Rosjan. Co więcej, wszystko to, o czym wspomniałem do tej pory odnośnie Słowian połabskich i Prusów, ma potwierdzenie w genetyce. No bo to, że narzuci się komuś przymusowo język oraz kulturę, nie sprawi, że zostanie wytępione jego biologiczne pochodzenie. Jak pamiętamy, w czasach rządów Adolfa Hitlera istniała ideologia mówiąca o tym, że naród niemiecki pochodzi od tak zwanych Aryjczyków, czyli przedstawicieli rasy panów, czystych Europejczyków. Charakteryzowali się oni przede wszystkim blond włosami i niebieskimi oczami. Najbardziej do tej ideologii pasowali ludzie o wyglądzie typu nordyckiego. Również odwoływano się do tego, że ludy północne miały dotrzeć nawet do Indii, Osoby, które wiedzą co nieco o Ariach lub Indo-Irańczykach bądź Ariosłowianach, jak najbardziej dostrzegą przywłaszczenie sobie historii tychże ludów i sztuczne, zmanipulowane utworzenie legendy o tak zwanej rasie aryjskiej panów. Kolejny dowód na to, że jak nie można się pochwalić swoją historią, to najlepiej ją napisać od nowa, przejmując od kogoś innego i powiedzieć, że to nasze dziedzictwo. Może powinienem wspomnieć o tym na samym początku, ale spójrzcie na pewną analogię. Otóż krucjata na Słowian połabskich była spowodowana ekspansją narodu niemieckiego na wschód i chęcią uzyskania dodatkowych terytoriów, co było też jedną z przyczyn agresji Niemiec na Polskę i nie tylko. Koncepcja Lebensraum, czyli tak zwanej przestrzeni życiowej dla Niemców, jako już wspomnianej rasy panów, zakładała zdobycie terytoriów po sam Ural i osiedlenia się tam ludzi o czystej krwi. Dodatkowo weźmy też pod uwagę znak rozpoznawczy tamtejszych Niemiec, a mianowicie swastykę, która przez to została sprofanowana, ponieważ ten religijny symbol szczęścia obecnie ma oddźwięk po prostu pejoratywny, a nawet jest po prostu synonimem Niemiec za panowania Adolfa. Kończąc już, wspomnę jeszcze o jednej też wydaje mi się istotnej sprawie, bo co prawda dowodzi tym razem nie o kradzieży słowiańskiej tożsamości lub po prostu terenów, ale podpięcie się pod inne upadłe imperium. Otóż Święte Cesarstwo Rzymskie narodu niemieckiego odwoływało się i miało być rzekomo kontynuacją upadłego Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Z takiego też powodu, że pomimo upadku w roku 476 i odesłaniu insygniów cesarskich przez Odoakera w roku 480 na rzecz Zenona, cesarza wschodniego, to tłumaczono, iż przyjęcie godności cesarskiej w 800 roku przez Karola Wielkiego i w 962 przez Ottona I należy traktować jako odnowienie i tak zwana ciągłość. Na sam koniec zachęcam do samodzielnego zgłębienia tego tematu i pamiętajcie, to co wam mówią oficjalnie nie do końca musi być prawdą, bo jak już powiedział jeden, zwycięzcy piszą historię.